Siemanko, z tej strony Chrisy i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinku z Gift Boxa, to zapraszam was bardzo serdecznie do jego obejrzenia. A my teraz mamy do otwarcia dwie luźne saszetki. Zaczynamy. To jest z Lewandowskim zaczynamy. Under niestety moja powtórka. Bahdi nie mam. McGregor nie mam. Munie. Sommer. Ok, tutaj widzę jakiś second skin jest. Tutaj mi te papiery po saszetkach. Second skin Czech niestety moja powtórka. I Robert Lewandowski Game Changer. Mamy to, widzowie. Tutaj dam sobie kartę nordycką. Lewego nie miałem, więc się bardzo cieszę, że to nie jest moja powtórka. Na ten moment mam 11 kart nordyckich na 18. Żeby tu była rarka, tylko chcę. Proszę Państwa. Dobra, Karawajew nie mam. Uronen chyba też nie mam. Rudiger nie mam. Nie mam i nie mam. No to niezła saszetka, powiem wam. Tutaj trzy karty, tutaj tego napastnika odwróconego damy na koniec. Błagam po prostu, żeby to była rarka. A na razie zaczniemy sobie od chyba Van Dijk'a na Game Changer, żeby to jest obrońca i to jest nordycka, bo była ostatnia. A jednak nie. Lewa strona Szwedzi. Nie mam. 12 na 18. Bardzo dobrze nam to idzie. Tu Marcus Rashford niestety. O Jezu. Chyba moja powtórka. Ale tutaj błagam, żeby to była karta rar. Po prostu błagam, proszę. Niestety. Ale to chyba mam go niestety. Albo nie mam, ale jakbym go miał, to by było słabo, bo trzy moje specjalne z tych paczek dwóch są Co jest grane? Co, jak ja go nie zauważyłem? Co jest? Paul Pogba na karcie Joel. Możecie mnie teraz zobaczyć, siemanko. Ale kurde, zobaczcie to. Nie zauważyłem tego gościa. Czekajcie, może tu jeszcze się jakaś rarka kryje. Ale chyba nie. Czyli w sumie udany opening jest Jewel, który jest źle trafialny. Mam tu dwie niepowtórki nordyckie. Jewel. Więc ten opening traktuję jako udany. Na pewno najlepszym trafem tutaj jest Lewandowski z Pogbą. Bo te Jewele też wpadają rzadko, więc zaraz jeszcze zobaczę w sumie sobie na jakiejś saszetce.
Na ile one wpadają, możecie tu zobaczyć. To jest karta Platinum. Aha. 1 na 4. I jak wam się podobał odcinek, pamiętajcie o like w górę i tak to trzymajcie się. Cześć.